Witam wszystkich serdecznie, z tej strony iKoKSiu. Dzisiaj zajmiemy się wbijaniem pomocy smoka na G1. Jeżeli nam coś zostanie, to resztę sobie wbijemy na błogosławieństwo. Wcześniej próbowałem z trzema egzorcyzmami wbić i dwa nieudane, weszło tylko na pomoc na M2. 3 kół mi nie weszło, jedno weszło. Mamy błogosławieństwo M1, jeżeli coś zostanie. Tutaj mamy 5 kół, oby mi weszło, dobrze, jedziemy. Nie weszło. Jak widać, tylko na M4. Tutaj mamy błogosławieństwo, go nie będę wbijał, zakupię sobie jeszcze kilka błogosławieństw. Przepraszam, pomocy i zaraz wrócimy. No to widzimy się zaraz. Dobra, jesteśmy po chwili. Usiądę sobie wygodnie. Mamy tutaj 3 Q, 3 EXO, jak widać pomoc już mamy M4. To co, bijemy? Weszło. M6. G1, tak. No to dzisiaj na tyle. Błogosławieństwa, jak widać, nie mogę czytać. No to tak na tyle. Pozdrawiam. A i